No, witam, zuchy. Słuchajcie, nie, nie, nie mogłem wytrzymać w domu i <laughs> postanowiłem <laughs> zrobić małą traskę. Inżynier do mnie zadzwonił. Nawet nie musiał mnie namawiać, bo mnie nie trzeba namawiać. Od razu się zgodziłem. Słuchajcie, powiem tak, żeśmy wyruszyli, to było trzydzieści stopni. No i tacy pełni obaw, no ale to jest Polska. Pojechaliśmy taką traską, gdzie jest dużo lasu, gdzie jest dużo cienia. Także świetnie. No, na grama, grama nie mam na sobie potu. No, to jest dziwne. Nawet widzicie, że z tej kurtki się nie rozbieram, bo w zasadzie no nie, nie czuję, żebym, żebym musiał zdjąć ją w tej chwili. I słuchajcie, no nie, niezła ta traska, naprawdę fajna. Tak, no specjalnie wybraliśmy taką trasę, żeby, żeby, żeby nie jechać autostradą, no, taki lekki objazd. I tu przyjechaliśmy na, na takie miejsce, tutaj są działki do kupienia z dostępem do, do wody. To jest żwirownia, to jest sto hektarów żwirowni, piękne wyspy, zakręty różne. Jest gdzie popływać łódką. No i cena też nie jest za te działki wygórowana. A słuchajcie, woda jest taka, że czysta, że można ją pić. Tutaj ryby są bardzo smaczne. Ja tu nieraz przy, przyjeżdżałem na ryby. Dużo jest linów, duże leszcze. Także spoko. No i spokojnie tu jest. Po, po jednej stronie, tam gdzie jest mniejszy ten akwen, to tam przyjeżdżają raczej tacy wczasowicze, weekendowi i, i się kąpią. A po drugiej stronie bardziej wędkarze i dookoła ci działkowicze. Także no fajna okolica, jestem zainteresowany kupnem tutaj tej działki, dlatego tu żeśmy przyjechali. Nie wiedzieliśmy, gdzie pojechać, a tak przyjemne z pożytecznym. Od razu zobaczę, co tu się dzieje, bo ja tutaj trzy czy cztery lata mnie tu nie było. No to nie wiem, co tam się pozmieniało. No. Coś wam, coś wam jeszcze, a, coś wam miałem powiedzieć na temat motocykla. Słuchajcie, to jest dziwna sprawa z tym Jaśkiem. Ja, ja tego nie ogarniam dotąd. Dzisiaj mi wyjątkowo dobrze szedł, tak pod górę jechałem sto na godzinę, słuchajcie, a na płaskim czasami osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt i nie mogłem więcej. No ale zdarzyło się, że, że jechałem dziewięćdziesiąt osiem jednym ciągiem. No nie wiem, co, o co tu chodzi, no że pod górę potrafi sto na godzinę podjechać, a po płaskim dziewięćdziesiąt ledwo, ledwo ciągnie. Nie, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, jak napiszcie, jak yy, zaobserwowaliście jakieś podobne rzeczy, takie dziwne, to, to, to napiszcie o tym. To tyle, no będziemy musieli lecieć, wbijać się tam na tą działkę, yy, bo to nie wiem, jaki tam jest dojazd, to jest taka droga piaszczysta, no trzeba będzie znaleźć yy, jakiś dogodny dojazd motocyklem. To tyle, trzymajcie się, łapa w górę. Hej!